Senatorowie Prawa i Sprawiedliwości, senator Andrzej Kalata i Krzysztof Bieńkowski, czyli moja skromna osoba. Na dzisiejszym posiedzeniu Senatu rozpatrujemy między innymi ustawę budżetową zmieniającą budżet na rok bieżący, dwudziesty czwarty. Tragiczna sytuacja budżetu wyłania się z tej ustawy. Widać, że nie ma żadnej perspektywy poprawy, jeśli chodzi o sytuację ekonomiczną Polski, jeśli chodzi o sytuację budżetu. Deficyt jest zwiększony do rozmiarów gigantycznych. dwieście czterdzieści miliardów złotych to dziura budżetowa proponowana w tej ustawie i nie widać szans na żadną poprawę. Jak Państwo przeglądali tą ustawę już w toku prac sejmowych, widać było, że perspektywy są żadne, zmierzamy ku przepaści. Tak wielka dziura budżetowa i taka polityka fiskalna państwa prowadzi do tego, że obsługa długu polskiego wzrasta, wzrastają koszty obsługi tego długu i niezachęcanie kolejnych inwestorów, kolejnych przedsięwzięć, nierealizowanie wielkich inwestycji sprawia, że budżet znajduje się w coraz większej zapaści. Jest to jak kula śnieżna, która powoduje wielką katastrofę, również katastrofę w służbie zdrowia. Stąd nasza poprawka, zgłoszona już dzisiaj do, w toku prac senackich, żeby z obsługi długu budżetu państwa siedem miliardów dwieście milionów przeznaczyć na sytuację w służbie zdrowia, na dofinansowanie Narodowego Funduszu Zdrowia, bo widać, słyszymy to od ludzi, widzimy to w szpitalach, jest katastrofa, jeśli chodzi o służbę zdrowia. Odwoływane są zabiegi, brakuje pieniędzy na wszystko. Sami Polacy nam o tym mówią w rozmowach indywidualnych, na spotkaniach i dlatego ta poprawka została przez nas zgłoszona. Mam nadzieję, że senatorowie z koalicji obecnej trzynastego grudnia poprą przesunięcie tych środków właśnie na służbę zdrowia. To chociaż drobny gest po to, żeby ten, ta nowelizacja była lepsza niż proponowana przez nich. Jeśli chodzi o służbę zdrowia i te, tą sytuację z tym związaną, bardzo proszę, by pan senator Andrzej Kalata zabrał głos i powiedział Państwu w szczegółach.
Szczególnie apelujemy o to, żeby rząd zwrócił uwagę na zmniejszające się wpływy do budżetu, bo to jest bardzo niepokojące. Natomiast jeżeli chodzi o służbę zdrowia, no szanowni państwo, te nadwykonania, które są wymieniane w całej Polsce, że szpitale mają niezapłacone, to nie jest nic innego, tylko to są pacjenci, którzy się zgłosili do szpitali. I ja zwracam uwagę, że przede wszystkim przy W tak zwanej odwróconej piramidzie, to ta odwrócona piramida powinna dotyczyć głównie tych szpitali, które pracują na ostro, siedem dni w tygodniu, dwadzieścia cztery godziny na dobę, bo tam ci pacjenci się zgłaszają z różnymi dolegliwościami i tam są największe tak zwane nadwykonania, czyli najwięcej pacjentów, którzy zgłaszają się ponad plan, czy są przywożeni karetkami. I tu naprawdę to musi być zapłacone. Co do reformy zdrowia można by dyskutować. Ja uważam, że właśnie w pierwszej kolejności szpitale, które pracują na ostro, mają izby przyjęć, sory. Te szpitale powinny być odpowiednio sfinansowane i potem można myśleć o specjalistyce czy o, o, o sfinansowaniu jakichś bardzo specjalistycznych świadczeń. No, nie może być tak, że, że szpitale wykonują specjalistyczne, no, naj, naj, najlepsze, naj, najbardziej skomplikowane zabiegi, a w szpitalu powiatowym nie ma kto zoperować wyrostka robaczkowego czy, czy jakichś prostszych schorzeń. Także tutaj apelujemy o to, żeby te siedem miliardów w tej chwili, natomiast nad reformą służby zdrowia warto naprawdę się pochylić, ale właśnie w takim kontekście.
Dziękujemy ślicznie. Czy są jakieś pytania od Państwa? Nie widzę. Dziękuję.